Pierwsze targi edukacyjno-zawodowe w gminie przyciągnęły tłumy do Miejskiego Ośrodka Kultury w Czerwionce. Już przed godziną 10 zjawili się mieszkańcy, którzy liczyli na to, że dzięki targom znajdą zajęcie.
Szukam już bardziej pod moim drugim kierunkiem pracy biurowej.
Jakiś konkretny zawód, czy...
Nie, bo po gimnazjum właśnie jestem i szukam coś jako sprzedawca.
I co, są oferty tutaj na targach pracy?
Są, są.
Nie tylko oferty związane z pracą biurową można było znaleźć na pierwszych targach pracy. Nie brakowało ofert od różnorodnych przedsiębiorców czy instytucji publicznych. Mundurowi zachęcali młodych ludzi do zapoznania się z ich ofertą.
Mamy wolne wakaty, są możliwości, mamy szeroki asortyment możliwości zatrudnienia w różnych komórkach organizacyjnych, gdzie młodzi ludzie mogą się spełnić.
Bezrobotni mogli się zapoznać z blisko setką ofert pracy, stażu czy praktyk zawodowych.
Są agencje pracy tymczasowej, są szkoły, młodzieżowe biura pracy, mój punkt pośrednictwa pracy, urzędy pracy, pracodawcy indywidualni.
Co podkreślali uczestnicy targów, ogromną zaletą jest to, że odbywają się one na miejscu, w gminie, a udało się je zorganizować w ramach projektu OHP jako realizator usług rynku pracy, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej. Targi zorganizował Punkt Pośrednictwa Pracy w Czerwionce oraz Ośrodek Pomocy Społecznej.
Zauważamy w tej chwili ogromne zainteresowanie różnych instytucji, różnych zakładów pracy, które jedne na nasze zaproszenie, inne same zgłaszały się do nas zainteresowane tym dzisiejszym dniem, wystawieniem siebie, zaprezentowaniem swoich możliwości, zawodów przeróżnych.
Dodajmy, że swoje stoiska miały też szkoły ponadgimnazjalne, dzięki temu młodzież mogła zapoznać się z ofertami edukacyjnymi. Jak oszacowano, w targach wzięło udział ponad 450 osób. Jak deklarują organizatorzy, targi odbędą się po raz drugi w październiku, a następnie będą organizowane cyklicznie raz w roku. Pełną parą trwają roboty przy budowie boiska w Dębińsku u zbiegu ulic Asnyka i Bałkowskiej. Dodajmy, boiska długo wyczekiwanego przez mieszkańców dzielnicy. Na razie trwają prace ziemne, jednak już we wrześniu ma tutaj powstać nowoczesny obiekt sportowy.
Boisko pełnowymiarowe, ze sztuczną trawą, z infrastrukturą towarzyszącą, parkingami, trybunami, ogrodzenie, boisko, które także będzie przystosowane dla osób niepełnosprawnych.
Ma powstać zaplecze szatniowo-sanitarne, a teren wokół ma być uporządkowany. Inwestycja ma kosztować ponad 2 miliony złotych. Pieniądze te udało się zdobyć dzięki dofinansowaniu z Unii Europejskiej. Mieszkańcy nie kryją zadowolenia z budowy obiektu.
Mnie to cieszy, że będzie fajne boisko, nie?
Od wczesnej wiosny z kolei dębińszczanie mogą korzystać z ryneczku w centrum dzielnicy.
Zagospodarowaliśmy ten teren, ma różne funkcje wypoczynkowe, rekreacyjne, ale także tam są miejsca parkingowe.
Rynek mieści się przy zbiegu ulic Zabrzańskiej i Bełkowskiej. Zdecydowanie dzięki niemu poprawiła się estetyka centrum. Miejsce zaprojektowane zostało w nowatorski sposób. Kamienne ławy okalające stół sprawiają wrażenie wypływających z bruku. Zasadzono także nowe drzewa i kwiaty, aby z czasem rynek otoczony był zielenią. Znalazło się miejsce i na mini plac zabaw.
Sam rynek, jak się pani podoba?
Bardzo fajnie. W porównaniu z tym, co było teraz, można gdzieś usiąść i super.
Czy jest pani zadowolona?
Tak, bardzo.
Inwestycja kosztowała około 445 tysięcy złotych. Młodzież w Czerwionce Leszczynach uczy się kibicowania, a to dzięki projektowi Od kibica do rodzica – sztuka wychowywania do kibicowania, który opracowali wspólnie Stowarzyszenie Najważniejsza jest tradycja oraz Świetlica Terapeutyczno-Środowiskowa.
To ma być projekt, który ma tak naprawdę zmienić obraz kibica, w szczególności piłkarskiego, nie ze względu na bandytyzm, chuligaństwo, ale na przedstawienie takich pozytywnych postaw związanych z kulturalnym dopingiem.
Projekt ma uczyć kibicowania dzieci i młodzież będącą wychowankami świetlic terapeutyczno-środowiskowych z terenu gminy. Łącznie bierze w nim udział 45 młodych osób.
Chcemy nauczyć, chcemy, żeby akurat w sposób bezpieczny, zdrowy mogły ze swoimi rodzicami, czy po prostu z jakąś dalszą rodziną wybrać się na takie święto piłkarskie.
Jak kibicować można się było przekonać w czasie meczu towarzyskiego policjantów z Czerwieńskiego Komisariatu i młodzieży. Jak się okazuje, stróże prawa także angażują się w akcje uczące kulturalnego dopingu.
Są prowadzone prelekcje, nawet w ostatnim czasie, bodajże w ubiegłym tygodniu była prowadzona prelekcja przez kolegów z Komendy Miejskiej Policji z Rybnika.
Dzieci z chęcią włączyły się do projektu, nabywając wiedzę nie tylko o kibicowaniu, ale także o zasadach fair play.
Pani nas uczy, jak się zachować na stadionie, żeby nie bić się, żeby się źle nie zachowywać.
No powinien grać fair play, nie powinien faulować, brać łapówek. Po prostu powinien być miły dla innych graczy, pomagać im też.
W ramach projektu ogłoszony ma być konkurs Mówimy nie dyskryminacji i rasizmowi na stadionach piłkarskich. Planowane są festyny, mecze towarzyskie, turnieje piłkarskie czy konkurs wiedzy o piłce nożnej. W zespole szkół nr 1 przez tydzień wizytowali niezwykli goście, nauczyciele z różnych krajów Europy. Przybyli do Leszczyn w ramach projektu Comenius Różne gry w różnych krajach.
Nasi goście przywieźli z sobą różnego rodzaju przyrządy do gier i po prostu wykonywali owe gry, bawili się z naszymi dziećmi, informując ich o sposobie tych gier w języku angielskim.
Do szkoły podstawowej, która realizuje wspomniany projekt, przybyli wychowawcy z Wielkiej Brytanii, Rumunii, Turcji, z Włoch i Hiszpanii. Dzięki temu leszczyńscy uczniowie mogli się dowiedzieć, na czym polegają różnorodne europejskie zabawy, na przykład gra w palanta czy w przypominającą polską zabawę w dwa ognie. Wizyta zagranicznych gości była ostatnią, kończącą dwuletni projekt, który realizowała szkoła podstawowa.
Program był strzałem w dziesiątkę, zachwala dyrektor zespołu szkół nr 1 Anna Bober.
Dlatego, że po prostu wiele uczy i wiele pokazuje. Pokazuje, jak wygląda zabawa, gra w innych krajach, jak się uczy w innych krajach, jakie są szkoły, systemy nauczania. To jest bardzo istotne.
Goście wzięli także udział w konkursie czytelniczym, który odbył się w ramach akcji Cała Polska czyta dzieciom. Zaprezentowali fragmenty utworów ze swojego państwa. To była niemała atrakcja dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych z terenu gminy, którzy przystąpili do szóstej już edycji konkursu, w czasie którego musieli się wykazać znajomością lektur i nie tylko ich.
Mamy szereg innych takich fajnych zagadek, gier i zabaw czytelniczych. Mam nadzieję, że dzieci się będą wspaniale bawiły.
Były więc pytania o autora danego utworu na podstawie przeczytanego fragmentu. Musiało wiedzieć, z jakiej książki pochodzi wystawiona przez uczniów scenka. Konkurs czytelniczy pomaga rozwinąć w najmłodszych pasję czytania książek. Jak się okazuje, uczniowie zespołu szkół lubią czytać, zwłaszcza nadal popularne tytuły.
Seria o Harrym Potterze.
Dlaczego właśnie ta seria?
Są bardzo ciekawe i naprawdę są dobrze napisane.
A dlaczego twoim zdaniem warto czytać książki w dzisiejszych czasach?
Dzisiejsze czasy, bo można mieć większą wyobraźnię.
Całą imprezę uatrakcyjniły występy dzieci z zespołu szkół nr 1. To byli niezwykli petenci, mówili urzędnicy z czerwieńskiego magistratu, których odwiedziły przedszkolaki z przedszkola nr 10.
Co roku z początkiem maja mamy właśnie taką tematykę dotyczącą Polski, dotyczącą Czerwionki, regionu. No a że była taka okazja, że był i Dzień Flagi, i uchwalenia Konstytucji 3 maja, więc postanowiliśmy tutaj z panią Hanią spotkać się i pokazać dzieciom od może niecodziennej strony pracę urzędu.
Dzieci zwiedziły wszystkie najważniejsze wydziały w urzędzie. Swoją wycieczkę rozpoczęły od sali narad, gdzie rzecznik prasowy Hanna Piórecka-Nowak tłumaczyła zasady funkcjonowania magistratu. Z małymi petentami spotkał się również burmistrz Wiesław Janiszewski, który opowiedział, na czym polega praca urzędników.
Kochane dzieci, jesteście w Urzędzie Gminy i Miasta w Czerwionce. To jest taka instytucja, która przede wszystkim służy mieszkańcom.
Po słodkim poczęstunku maluchy ruszyły na zwiedzanie poszczególnych wydziałów.
Spotkali się z naczelnikiem Wydziału Spraw Obywatelskich, zobaczyli, do czego służy dowód osobisty, pokazaliśmy archiwa.
W archiwach mogli na przykład znaleźć dane o swoich rodzicach. Ciekawym programem wycieczki była ceremonia ślubna, którą zorganizowała specjalnie dla maluchów kierownik Wydziału Stanu Cywilnego.
Mieliśmy pana młodego, panią młodą, świadków. Zobaczyli togę, zobaczyli łańcuch. Myślę, że to dla nich niezapomniane wrażenia.
Jednak najbardziej dzieciom spodobała się wizyta strażników miejskich, którzy pokazali przedmioty służące im w codziennej pracy. Ogromne wrażenie zrobiły więc na przedszkolakach latarka, kamizelka, pałka, czapka i oczywiście kajdanki. Na koniec tej wycieczki wszystkie maluchy otrzymały niespodzianki.
Bardzo serdecznie zapraszam Państwa do wzięcia udziału w imprezach w ramach Dni Czerwionki Leszczyn. Imprez jest sporo i bardzo różnorodne. Między innymi, a szczególnie chciałabym Państwa zaprosić na biesiadę wspomnieniową poświęconą Wilhelmowi Szewczykowi z okazji 20. rocznicy jego śmierci, która odbędzie się w Miejskim Ośrodku Kultury 14 czerwca. Oprócz tego oczywiście tradycyjnie po raz 17 Międzynarodowe Seminarium Szermierki Japońskiej, które poprowadzi mistrz z Tokio, Komei Sekiguchi Takaaki. No i nasza sztandarowa impreza, 9. Festiwal Muzyki Niemechanicznej Around the Rock, 25 czerwca od godziny 12. Zapraszamy do Czerwionki Leszczyn.
W imieniu społeczności uczniowskiej Zespołu Szkół nr 3 chciałam serdecznie zaprosić na festyn zorganizowany w dniu 4 czerwca od godziny 16 do godziny 21.
Rada Rodziców Zespołu Szkół nr 3 pragnie bardzo serdecznie zaprosić wszystkich mieszkańców gminy, rodziców i sympatyków szkoły na organizowany festyn. Gwarantujemy świetną zabawę, mnóstwo atrakcji, będzie coś dla duszy, ciała i żołądka. I mamy nadzieję, że ta impreza posłuży lepszej integracji nie tylko społeczności naszej szkolnej, ale również tutaj lokalnej.
Zapraszamy na występy artystyczne dzieci i młodzieży z Zespołu Szkół nr 3 w Czerwionce.
Wystąpi również nauczycielski zespół muzyczny.
Zapraszamy na otwarcie przyszkolnego arboretum oraz zielonej klasy.
Zapraszamy także na prezentację Bractwa Rycerskiego z Czerwionki.
Zapraszamy na popis umiejętności naszych strażaków z OSP Czerwionka.
Zapraszamy na turnieje sportowe koszykówki i piłki nożnej.
Zapraszamy na zabawy dla dzieci, malowanie kredą, farbami, będzie też klaun.
Zapraszamy na występy muzyczne kapeli z naszego miasteczka i zespołu Kamraty.
Zapraszamy na festyn!